Myślimy, że malujesz dzisiaj. Ty malowałeś dzisiaj, nie?
No, nieprawda.
Witam Was bardzo serdecznie w warsztacie terapii zajęciowej. Jestem gościem i przyszłam do Was z prezentem. Ale chciałabym, żebyście, jak wiecie, w ostatnim Wronieckim Bazarze ukazał się artykuł o Waszej pracowni.
Aha. To pani, a ja wie pani co?
Tak. Proszę bardzo. Dzięki pani Krysi Tomczak.
Pani Kazimierza kocham.
Tak.
Ja po internecie jesteście i ja oglądam.
Proszę bardzo. No ja wiem, że jest. Proszę bardzo, ale to jest dla Was na pamiątkę. Będziecie sobie mogli oglądać.
O
Ja
Bardzo proszę.
Jezu.
oglądam.
Żebyście nie musieli całej gazety,
Oglądam.
Ale niesamowite.
proszę.
Najważniejsze pani tutaj przygotowuje.
Bardzo proszę. Proszę bardzo.
Paulinka?
Panią zostawię resztę później, nie?
Bo w internecie jesteście.
Bardzo proszę. Proszę. A resztę, jak będą potrzebne, jak będziecie gdzieś wyjeżdżać, możecie sobie też zabrać. To powiedzcie mi teraz, co robicie.
Aha. No zające wielkanocne.
To są te zajączki, którymi chwalicie się już od 2 tygodni na Facebooku, tak?
Tak, tak.
Super.
Tak.
Jak nie chcecie być w kadrze, to się odsuńcie.
My was śledzimy na Facebooku. A kiedy macie kiermasz świąteczny?
Nie wiem.
Nie wiadomo, czy w ogóle będzie, ponieważ mamy za dużo na bieżąco, nam schodzi wszystkiego.
Aha, no to jeszcze lepiej.
To co, no dokładnie, nie możemy się wyrobić.
Pięknie, nie? Jesteś? No widzisz, super, nie? Świetnie.
Dobrze, rób ładnie.
Chłopaki czytają. Ania też czyta?
To, co mi będzie robił, tak?
Co tu jest, Ania, napisane?
No, wyciągaj i rób ładnie.
A wy macie tutaj taką bardziej skomplikowaną pracę. Świetnie.
No tam wszystko jest w internecie.
Wszystko jest, wszystko na bieżąco oglądamy.
Tak. Tak, tak.
Ale teraz przyszłam sama was tutaj jeszcze zrobić, żeby było widać, że naprawdę jesteście.
Tak, tak. Proszę bardzo. Tak, tak.
A te zajączki też są.
Torby nam tutaj brakuje.
No, robimy.
Coś zielonego.
To ile zrobiłaś już zajączków?
Radek, chodź, kwiatki robić.
Ile zajączków już zrobiłaś?
Chodź tu, siadaj.
<laughs> Ile powiedzieć?
Radek, chodź.
Nie wiem, dużo.
Tufo, tufo, tyle co jest tu.
No co?
Świetnie.
Tak.
Kleić Madzia to.
Gwiazda siada i pracuje.
A te są takie ładne, kolorowe.
No jak się chce być w gazecie, to trzeba pracować.
Tyle co tu jest.
Super.
Nie, nie, nie. Tu proszę, kartka.
Świetne zajączki.
Usiądź sobie i kwiatki.
O, jakie ładne. Tak wyglądają już nie. Jeszcze oczu nie mają. O!
O, to
Przepraszam, moja
Jak te
Pepe tu przyszło.
wina.
domino.
Domino się
Proszę, oczka będą pani zającowa i pan zając.
O, jakie piękne zajączki.
Tutaj jest trochę bałaganu.
Koniec, pracujecie, to musi być. No śliczne.
Takie. Panie zającowe. Takie
No panie
Mhm.
koronkowe.
zającowe, zajączki, dzieciątka, chłopy, kobiety.
Nie, Madzia? Madzia tutaj robi z taką panią zającową z torebką.
Ojej, jak ładnie.
Poczekaj, dam ci kartkę. Tu proszę.
No, ładne.
Tu wstej. Pięknie wyglądacie. Kleiłaś?
Dziękuję.
Byś musiała poszukać teraz takiego fioletowego kwiatka.
Jakiego drzewka mam?
Tutaj jest taki karton.
Już się odwracam. I cóż ty robisz?
Robi.
Przyklejam. A tego drzewko robię.
Dobry pani.
Dzień dobry panu.
Witam.
Witam.
Cześć.
Od pani sobie zabierz gazetkę. Jeszcze zobaczymy, co tutaj robią. A co macie za świetną maszynę?
No, gdzie wkładasz?
Pokaż.
Bliżej, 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 bo spadnie i teraz.
Ja mogę
Dobrze, dobrze.
I pokaż, co wyszło z tego.
Ale cię oplątałam.
Pokaż nam.
Pokaż, jaki ładny
Kalina,
Ale
wzorek.
siadaj.
super. Daj bliżej troszeczkę jeszcze. Chodź tu, chodź bliżej, chodź bliżej. Pokaż do kamery bliżej. O, karteczkę. Pokaż tą karteczkę, tak? Tu o bliżej. Tak, żeby widać, że... Świetnie.
Tak?
Pięknie.
Pokaż, Paulinka, później do kartek ładnie pokażę pani, nie?
A i to z tego powstaje taka kartka. Mhm. Bardzo ładna. I to będziecie teraz zdobić, tak? Świetnie. I macie tutaj wszystkie możliwe przyrządy, widzę.
Zobaczymy, ile masz pieniędzy. Jutro wszystko zobaczymy, tak?
No dobra, dobra.
Dzisiaj nie będę.
Wszystko, co jest możliwe. Jednym słowem, nie nudzi się wam.
Nie.
Nie, nie.
Mi się nie nudzi.
To będę czasem wpadać i odwiedzać was.
Byli na sali, nie?
Tak?
Na sali byliśmy.
No ja sobie na pewno zobaczę. Wieczorem będziecie mieć sprawozdanie, gdzie dzisiaj byliście, nie?
Na Polnej.
Na pewno.
Byle mieszki są tego.
No to dziękuję wam bardzo. I życzymy wszyscy powodzenia.
Dziękujemy. Dziękujemy.